Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
Coach, this was the first training closed for the cameras.
Trening przed meczem z Wenezuelą był pierwszym zamkniętym przed mediami.
Are you preparing something special for Venezuela?
Czyżbyście szykowali tajną taktykę na tego przeciwnika?
No, no, no. We are preparing hard game, so we are preparing well, I hope.
Nie, przygotowujemy się po prostu do prowadzenia ostrej gry. Wszyscy jesteśmy skoncentrowani przed tym meczem, bo Wenezuelczycy naprawdę potrafią dobrze grać.
I think that everybody is totally concentrated on the next game tomorrow against Venezuela.
Przede wszystkim znakomity jest ich atakujący, jest bardzo niebezpieczny.
They can play good, especially opposite is amazing spike, so it's very dangerous also.
Generalnie są dobrymi siatkarzami, więc powinniśmy być ostrożni i poważnie podejść do tego meczu.
They are good volleyball players in general, so we have to be careful and serious.
Ten trening nie był długi, ale ciężko pracowaliśmy nad kontratakiem, przyjęciem i zagrywką typu float.
So this training was not so long, but we worked in counter-attack, reception, float.
Niekoniecznie przygotowując te elementy na mecz z Wenezuelczykami, ale usprawniając je w sensie ogólnym.
Not necessary for tomorrow's game because they are serving jump, but in general to improve a little bit on this kind of compartment. And that's all.
A więc trening był krótki, lecz intensywny, chociaż nie eksploatowałem za bardzo chłopaków z podstawowej szóstki.
So it was short but intensive, and the guys played more and didn't jump so much today.
Reasumując, ten trening był nie tylko przygotowaniem do spotkania z Wenezuelą, ale też przygotowaniem zawodników do dalszej części turnieju.
So working and preparing tomorrow's game.
After two great victories with strong opponents, now it's time for theoretically weaker opponents.
Po dwóch zdecydowanych zwycięstwach z silnymi przeciwnikami nadszedł czas na dwa teoretycznie słabsze zespoły. Co pan robi, żeby zawodnicy nie stracili motywacji?
What do you do to keep players highly motivated?
<laughs> You know, the example in Olympics games at Poland lost against Australia, and I think that's the best example.
Wystarczy, że przypomnę im przegrany mecz z Australią z Igrzysk Olimpijskich.
So we spoke about that, and just where we have 3 points more than Serbia.
Uważam, że to najlepszy przykład. Rozmawialiśmy o tym. Trzeba też pamiętać, że mamy zaledwie 3 punkty więcej od Serbów.
If we lose against Venezuela, we'll have the same points, the same number of points.
Jeżeli przegramy z Wenezuelą, będziemy mieć tyle samo punktów co Serbowie.
So we know perfectly that we have a good advantage.
Zdajemy sobie sprawę, że świetnie zaczęliśmy ten turniej i mamy przewagę punktową nad przeciwnikami.
We started very good, and it's not time to lose focus during this competition.
To nie jest dobry czas na rozprężenie.
It's a long tournament. Are you planning some changes in the lineup for tomorrow's match?
To długi turniej. Czy planuje pan zmiany w podstawowej szóstce na łatwiejsze mecze z Wenezuelą i Kamerunem?
I don't know yet. What I want is, of course, to win, to spend less time on the court.
Jeszcze nie wiem. Zależy mi przede wszystkim na tym, aby wygrywać, spędzając jak najmniej czasu na parkiecie.
I mean, it's easier we'll do. So I will manage to do that.
Więc jeśli będzie szansa na zwycięstwo 3-0 w setach, to ją wykorzystamy.
If I need some players because we have some problems, I will make some changes.
Jeśli jednak pojawią się problemy, skorzystam z innych zawodników.
Some players have some physical problems also. And also I will prepare
Jeżeli któryś z moich siatkarzy będzie miał problemy fizyczne, to też postaram się go zmienić. Tak czy owak pracuję nad przygotowaniem zmienników, ponieważ doskonale wiem, że będę ich potrzebował w kolejnych meczach.
the other players who play less, because I know I will need them in the following games.
You don't have any specific names in your head yet.
Czy wie pan, którzy zmiennicy pojawią się na parkiecie najprędzej?
Not yet.
Jeszcze nie.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.